Witam Was serdecznie na moim kanale Aneta w Belgii. Tak jak widzicie, dzisiaj u nas niestety, ale pada, szaro, buro i ponuro. A ja Was zapraszam teraz na vloga, a w tym vlogu temat, czy jest bezpiecznie w Belgii. Jesteście ciekawi, to przekonajcie się sami. Zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. I zaczynamy! Dzisiaj nagrywam do Was tutaj z mojej kuchni, właśnie z tej oto perspektywy, dlatego że kiedy nagrywałam z przeciwka, ja tutaj do góry mam taki świetlik w kuchni i było zbyt jasno. Niektóre osoby mi pisały, że to bardzo rozprasza. Także e, dzisiaj mamy taką wizualizację. E, ja jestem tutaj z moją herbatką, herbatką zieloną z dodatkiem miodu, bo tak jak widzieliście sami, a dziś niestety pada, jest buro, szaro, ponuro i tak sobie umilam e, tym, tą ciepłą herbatką czas. Polecam Wam oczywiście też, zróbcie sobie herbatkę czy tam kawusie, bo ciepło zawsze nam dobrze zrobi. Ok, przechodząc dalej, dzisiaj robię specjalnie vloga z odpowiedzią dla pewnej osoby, gdzie dostałam komentarz pod filmikiem wynajem domów i mieszkań w Belgii, jaka cena? I tutaj dostałam, i tutaj dostałam komentarz od Andy, Andy H lub też Andy H. <laughs> Jak się ma sprawa wolności? Czy wolno chodzić swobodnie po ulicy, ponieważ w U K mamy już ograniczenia? Nie ma wolności ani swobody wypowiedzi. Pytam, ponieważ planuję zmienić kraj za pół roku. Tak około czerwca przyszłego roku. Czy jedna osoba jest w stanie się utrzymać z pensji? Przyznam, że pani płaci za dom mniej niż jak za jeden bed mieszkanie w U K i jestem w głębokim szoku. Także, czy można swobodnie chodzić po ulicach? Czyli ujmę to pytanie, czy jest bezpiecznie w Belgii, czy jednak nie? Ja odpowiedziałabym na to pytanie i tak, i nie. Dlaczego? A to dlatego, że na moim przykładzie ja przykładowo w Belgii czuję się bardzo bezpiecznie na dzień dzisiejszy. Od czasu, kiedy tutaj e, mieszkam, kiedy tutaj przybyłam, czuję się bezpiecznie, dlatego że e, ja korzystając tutaj z Belgii, e, ze wszystkich przywi- przywilejów, to po pierwsze Wstaję rano, czyli korzystam z tego poranka, popołudnie, gdzieś tam jeżdżę, wychodzę, rozmawiam z ludźmi. To wszystko się odbywa rano, po południu lub też trochę takim troszeczkę późniejszym popołudniem. Natomiast nigdy nie chodzę wieczorami. Nie chodzę wieczorami, dlatego że mam dzieci i nie będziemy nigdzie tam się szwendać, wiecie, wieczorami, żeby iść na spacer czy co, bo wiadomo, że kiedy zachodzi słońce i już jest tak bardzo, bardzo ciemno, ludziom przychodzą po prostu głupie myśli do głowy i różnie to się może skończyć. Ja mam dzieci i po prostu wieczorami siedzimy w domu. Czasami zdarzy się, że pojedziemy nad morze i oglądamy sobie zachód słońca. Natomiast jest to godzinka po zachodzie słońca i wracamy do domu. Nie ma tam, żebyśmy też zarywali noce. Tak jak tutaj mieszkam w Belgii, a póki co czuję się bezpiecznie. Ja i moja rodzina. A powiem Wam na przykład taki przykład, że byliśmy z rodziną pewnego razu w Ostendzie, właśnie nad morzem, i sobie tam spacerowaliśmy, zwiedzaliśmy. A, no i dużo było ludzi, bo akurat wtedy była bardzo ładna pogoda. Ostende to jest taka miejscowość, gdzie naprawdę dużo ludzi przyjeżdża i powiem Wam, że e, można spotkać w Belgii mm, różnych ludzi, różnego koloru skóry, e, różnej orientacji, a także em, różnego wyznania religii. No i tak chodząc sobie właśnie na tym spacerze po Ostendzie, spotkaliśmy pewnych ludzi, gdzie właśnie mieli te takie, wiecie, takie sukienki. Tak, byli to muzułmanie, ponieważ też mieli ten taki czepek i co zauważyłam, to że zaczęli się modlić na piasku, czyli tam rozłożyli sobie jakieś ręczniki, ukucli i po prostu zaczęli tak głową w dół. I ogólnie powiem Wam, że troszeczkę, troszeczkę tak się e, wystraszyłam, no bo wiadomo, są różne kultury i no nie wiadomo, co ta dana osoba może zrobić. Natomiast oni się tylko modlili i nic złego się nie wydarzyło. A Jeżeli chodzi o to, czy mi to przeszkadza, czy nie, no to uznaję, że jeżeli są jakieś obrzędy religijne, to każdy powinien to robić w swoich takich czterech ścianach. Jeżeli chodzi o, o religię, gdzie ludzie tak wyznają publicznie, no to myślę, że są po prostu do tego przeznaczone miejsca i w tych przeznaczonych miejscach powinno się praktyka, prak, powinno się praktykować tą swoją religię. Nie jestem za tym, żeby ktoś tam publicznie akurat takie rzeczy robił, bo sądzę, że to są miejsca turystyczne do zwiedzenia, do wypoczynku. Takie jest moje zdanie. Ok. Czy jest swoboda, czy jest swoboda wypowiedzi tutaj w Belgii? Myślę, że tak. Znaczy tak. <laughs> Ja nigdy nie mówię źle. Zawsze staram się być neutralna, zrozumieć drugie osoby, inną kulturę. A także ja jestem z kolei taka, że mnie za bardzo nie interesuje, kto w co wierzy, kto z kim jest. Ja po prostu robię swoje i na sobie się skupiam. Także, także staram się być w tym wszystkim neutralna. Natomiast jak jest z tą wypowiedzią? Moje dzieci chodzą tutaj do szkoły w Belgii. Naprawdę jest takie, można powiedzieć, multikulti, ludzi ciemnej karnacji, jasnej karnacji, mm, różnego wyznania. No i także moje dzieci przychodzą ze szkoły i czasami e, mówią, <laughs> że, że gdzieś tam żartobliwie powiedzieli do ciemnoskórego coś, a on się zaczął śmiać i razem z innymi dziećmi się wygłupiał. Także nie ma tutaj na tej zasadzie, że ktoś jest, ktoś jest ciemny, ktoś jest biały, dzieci się przezywają i za chwilę jest, że tak powiem, wojna. Także nie, tutaj wygląda to wszystko właśnie na, na zasadzie żartów, dobrej zabawy. Tak to wszystko obracają, tak. Czy nawet też się e, śmieją troszeczkę ze swoich, em, ze swoich religii i tutaj nie ma naprawdę żadnej agresji. Coś śmiesznego o chrześcijanach czy o muzułmanach i oni, oni wszyscy do tego podchodzą naprawdę, naprawdę żartobliwie. Także wydaje mi się, że ta wolność słowa jest jednak. Tutaj w Belgii. Czy wolno chodzić swobodnie po ulicy w Belgii? Myślę również, że tak. A To, jak ludzie tutaj na przykład chodzą ubrani, um, jaki mają kolor włosów, czy jaki styl ubierania, jakie buty. Jest taka wolność e, swobody chodzenia. Jeśli ktoś ubierze glany, czy przykładowo szpilki, to nikt nikogo nie zaczepia, nikt nikomu nie zwraca uwagi. Nawet widziałam ostatnio kobietkę, która wyszła po prostu w czepku. Zaraz Wam pokażę. E, kobietka wyszła sobie po prostu w takim czepku e, na plac zabaw z dziećmi. Nikt, nikt, nikt jej nic nie powiedział, nie zwrócił uwagi. To jest właśnie na głowę, kiedy tam się ma mokre włosy, czy coś takiego. Ja nie wiem dokładnie, jak to się używa, bo to jest mojej córki. Ale ogólnie Wam pokazuję, że em, ludzie tutaj chodzą naprawdę różnorodnie ubrani. Nie zauważyłam, żeby ktoś komuś zwracał uwagę, żeby się kłócili, um, żeby zaczepiali. Od kiedy ja mieszkam tutaj w Belgii, to naprawdę, naprawdę jest spokojnie. Um, poza, poza jednym być może też incydentem, który miał miejsce jakiś rok temu. I słuchajcie, sprawa wygląda tak, że no więc właśnie nie można powiedzieć, że tutaj jest bezpiecznie. Tutaj jest bezpiecznie i, i koniec. Tutaj jest fajnie, bezpiecznie. Nie, bo nigdy tak nie będzie. Zawsze będzie e, trochę mniej bezpiecznie, trochę bardziej bezpiecznie, ale nigdy nie będzie tak, że tutaj super cool i tego. No nie, zawsze gdzieś tam jest coś, e, coś nie tak. Tak, ja tutaj mieszkam bardziej e, przy Francji i też był taki incydent, e, gdzie zjeżdżali się w sprawach narkotyków raczej, a zjeżdżali się chłopcy, no i doszło do incydentu, że gdzieś tam jeden drugiego poszczelił, a ten, co poszczelił, to po prostu uciekł do Francji. Także, no widzicie, jakieś tam ogół, na ogół jest ok, na ogół jest bezpiecznie, spokojnie, ale gdzieś tam takie życiowe incydenty po prostu się zdarzają, jak wszędzie, słuchajcie. Także tak to wygląda. Natomiast co mnie spotkało też takiego fajnego, mogę powiedzieć, to akurat kiedy wyjechaliśmy z mężem na zakupy do Lidla, czekaliśmy w kolejce dość długiej, a mieliśmy, trzymaliśmy w rękach dokładnie chyba z cztery rzeczy.
I powiem Wam, że przed nami stał akurat muzułmanin, ponieważ miał tą taką czapkę na głowie. I ku mojemu zaskoczeniu powiedział, że możemy iść przed nim, co było naprawdę bardzo miłe. I to, to mnie właśnie zaskoczyło, że, że ktoś, kto ma inną religię, inne wyzwanie, w tak fajny sposób się zachował. Także, także to było bardzo miłe. Także nie wolno wszystkich do jednego worka włożyć, że na przykład, nie wiem, chrześcijanie są B, że tam muzułmanie są fuj. Także no nie, ja akurat jestem taką osobą, że, e, że nie wszystkich można włożyć do jednego worka. I takie jest moje zdanie i przy tym e, zostaję. Chciałam też wspomnieć, że tutaj w Belgii jest reakcja ludzi na coś, co się dzieje w ogóle, ponieważ też będąc nad morzem, spacerując i były te wszystkie sklepy, restauracje, to zauważyłam, że gdzieś tam w kąciku um, tak jakby na pół leżał sobie chłopak, a przy tym chłopaku były osoby. Ten chłopak zemdlał i została mu podana woda. Widziałam też, że dużo rozmawiali, ludzie się interesowali, także w Belgii tutaj jest reakcja. Tak samo taka śmieszna, słuchajcie, sytuacja mi się trafiła, kiedy to mój mąż sobie pojechał e, łowić ryby. Pojechał łowić ryby i słuchajcie, my tak z dziećmi pojechaliśmy go odwiedzić, bo to był akurat weekend. To mówię, pojedziemy do taty, zobaczymy, czy coś tam złowił. No i my przyjechaliśmy. To był akurat taki kanał połączony z takim parkiem. I w tym parku ludzie biegali, jeździli rowerami, spacerowali. Tego dnia akurat było ciepło, to jak sami wiecie, kiedy jest ciepło, to ludzie bardziej chętnie wychodzą na spacery. Ściemniało się, ściemniało i w końcu zrobiło się tak ciemno, że akurat w tym miejscu, co my byliśmy, nie było latarni, a wracaliśmy już do samochodu i po drodze, słuchajcie, po drodze akurat spotkaliśmy żabę, żabę spotkaliśmy, um, a dokładnie mój syn zauważył, mówi: mama, patrz, tutaj jest żaba. I ja tak zaczęłam e, świecić telefonem, mówię, no chyba faktycznie jest. I zaczęłam wołać mojego męża, dosyć głośno zaczęłam go wołać. A, a pan, który przebiegał koło mnie, po prostu się zatrzymał i zapytał, czy wszystko w porządku, czy ja potrzebuję pomocy, bo ja krzyczałam. <laughs> Ja tego języka jeszcze tak za bardzo e, nie umiałam. E, także zrozumiałam go, bo on mówił do mnie po angielsku, także zrozumiałam go, ja mu odpowiedziałam po francusku, że ça va, ça va, <laughs> natomiast, natomiast e, to była taka śmieszna sytuacja, no bo nie, nie potrafiłam mu powiedzieć, że widzę żabę, a żaba to jest grenouille, a, i po prostu <laughs> nie wiedziałam, jak mu to powiedzieć i w szoku byłam, że ktoś na takie coś zareagował. Także, także wydaje mi się, że tutaj w Belgii, jeżeli by się coś działo, to na, naprawdę natychmiastowa jest reakcja. Przyjeżdżając tutaj do Belgii, przeprowadzając się, to nie polecam dużych miast. Ja polecam bardziej te takie mniejsze miasta. O, mnie, mniejsze miasta. Myślę, że w takich miastach jest znacznie, znacznie spokojniej. Jeżeli ktoś planuje ogólnie zmienić kraj, czy to z Polski, czy właśnie z U K, no to ja osobiście polecam, ponieważ z mojego punktu widzenia mnie osobiście Belgia się podoba. Jestem dobrze tutaj traktowana, czy to w pracy, czy w szkole, czy w sklepach. Jest miło, mogę ubierać tutaj się jak chcę, mogę mówić tutaj w zasadzie co chcę, oczywiście z szacunkiem do innych ludzi, prawda? To jest chyba po prostu logiczne, żeby, żeby drugiej osobie nie robić krzywdy. Jedyną wadą, jaką może być, to tylko tyle, że pada. Większość czasu tutaj pada, ponieważ te właśnie chmury wszystkie są ukierunkowane z U K i wszystko idzie do nas. Um, i no i czasami, i czasami jest tutaj właśnie drogo, jeżeli chodzi o podatki. Jeżeli chodzi o podatki, również jeżeli chodzi o wynajem domów, to też nie jest tak łatwo, ponieważ um, wszystko chcą wiedzieć w biurze, czyli ile dostajesz wypłaty. Jeżeli jesteś obcy i, i tak wiecie, nie do końca Wam ufają, no to wtedy chcą, żebyście mieli koniecznie żyranda, czyli kogoś, kto zagwarantuje, że jeżeli Wy w stanie nie będziecie zapłacić za mieszkanie, to osoba, ten żyrant zapłaci za Was. Także jest to wymagane, nie jest tutaj łatwo właśnie o wynajem domów, ponieważ też się odbywają castingi i właściciel sobie wtedy wybiera, komu tutaj wynająć to mieszkanie. Belgia to naprawdę fajny, tolerancyjny kraj. Czy jedna osoba jest w stanie się utrzymać z jednej pensji? Ciężko mi powiedzieć, ponieważ Ja z mężem tutaj pracujemy razem, czyli mamy te dwie pensje. Ja myślę, że tak um, tysiąc pięćset do dwóch tysięcy należałoby mieć, jeżeli ta osoba e, jest oczywiście z samochodem, gdzie trzeba mm, tankować. Ja tutaj policzyłam, em, ja tak sobie przeliczyłam mniej więcej e, mieszkanie, czyli tak gdzieś sześćset euro, jakieś takie studio można dostać sześćset, sześćset pięćdziesiąt, siedemset, to zależy wszystko, em, kto jakie ma wymogi oczywiście. Natomiast do tego doliczyłam też woda, prąd, e, gaz i również także jedzenie, e, paliwo, no jakieś tam, e, różne, różne takie, e, takie osobiste potrzeby, potrzeby typu coś tam do łazienki, kosmetyczne, e, czy jakiś tam ciuch, czy też wliczając kino lub taką tam małą restaurację, no to, e, myślę, że tak, e, tysiąc pięćset a dwa tysiące euro trzeba mieć. Trzeba liczyć. To jest takie właśnie minimum. Minimum, e, tego, gdzie ta jedna osoba z pensji mogłaby się utrzymać. Z takiej pensji również, e, warto sobie troszeczkę też tam, e, odkładać, ponieważ kiedy mamy samochód, no to trzeba pomyśleć o tym, że przyjdzie, e, do płacenia ubezpieczenie samochodu, a także ten taks, czyli podatek drogowy, gdzie w zależności od tego, jaki mamy samochód, e, czasami wychodzi drogo, czasami taniej. A, no i tak, i wynajmując w sumie jeszcze, i tak, wynajmując w sumie tutaj jeszcze mieszkanie, e, przeprowadzając się tutaj, to jest obowiązkowe ubezpieczenie, ubezpieczyć się to obowiązkowo, e, i ubezpieczenie domu również jest obowiązkowe, tak, czyli e, to ubezpieczenie domu gdzieś tak wychodzi w granicach, e, sto pięćdziesiąt euro na rok i, i podatek również się płaci za to, że, że po prostu tutaj, e, żyjemy, żyjemy, że po prostu żyjemy, oddychamy. Niestety płaci się podatek. Jest to już taka nieduża kwota, ale, ale niestety się płaci. Ja oczywiście za takim podatkiem nie jestem, no ale co zrobić? No, nie ja to wymyśliłam. <laughs> No i tak, przeprowadzając się z U K do Belgii, myślę, że dużej, znacznej różnicy nie zobaczycie, ponieważ, e, Belgia troszeczkę to tak podobnie jak U K pod względem budynków, czyli tak ceglasto, e, czyli tak ceglasto, e, deszczowo. <laughs> No i tak to, e, tak to wygląda, także nie zapomnijcie ze sobą wziąć, e, witaminy D.
bo na pewno ona się przyda. I też nie bądźcie zaskoczeni, kiedy już tutaj się przeprowadzicie do Belgii, to że przyjdzie właśnie policja sprawdzić, czy ile, ile Was jest w domu, ile macie pokoi, bo tutaj na przykład w Belgii nie może być tak, że chłopiec z dziewczynką mają razem pokój, także każde dziecko, e, każde dziecko o innej płci powinno mieć osobny pokój. A jak mogę, jak mogę odpowiedzieć na pytanie autorytarny reżim? Trochę mi trudno odpowiedzieć na te pytanie ze względu na to, że e, ja w polityce nie siedzę, e, nie interesuje mnie to, nie oglądam tutejszych wiadomości, um, nie oglądam telewizji, bo nie mam nawet na to y, czasu, także jak się ma ten system rządów tutaj, to naprawdę trudno mi to powiedzieć. Przeprowadzając się do Belgii, jeżeli macie troszeczkę trudności ze startem, to nie martwcie się, bo naprawdę tutaj w Belgii można fajnie się urządzić, korzystając chociażby na sam start z używanych mebli, z używanych rzeczy. Także a naprawdę, naprawdę można dostać tutaj świetne rzeczy. Ja Was zapraszam na e, moje e, odcinki o używanych sklepach, używanych rzeczach, e, gdzie można naprawdę fajne perełki dostać. Tu Belgia jest podzielona na Walonia i Flandria. I musicie zwrócić na to uwagę, gdzie naprawdę chcecie mieszkać, czy na Walonii, czy na Flandrii, ponieważ na Walonii będziecie używać języka francuskiego, a na Flandrii niderlandzkiego. Także jest to ważne. Mimo tej odmiennej kultury, mimo tej odmiennej karnacji, gdzie tak różnimy się między sobą, naprawdę zostaliśmy bardzo miło przyjęci, moje dzieci i ja. Także póki co, póki co mamy naprawdę miłe, fajne doświadczenia. Mam nadzieję oczywiście, że to tak wszystko zostanie. Także my tutaj naprawdę mamy takie wrażenia miłe, że czujemy się tutaj jak w domu. Przyjeżdżając jeszcze do Belgii, nie zapomnijcie, a, że musicie się zameldować i musicie koniecznie posiadać belgijski numer. Belgijski numer, bo bez niego nie załatwicie nic. Nawet nie utworzycie konta, nawet nie, nie stworzycie konta w banku, nie mając, nie posiadając numeru telefonu belgijskiego. Także kupcie, rejestrujcie, działajcie. Ja Wam życzę powodzenia w tym wszystkim. A jeżeli Wam się podobał ten odcinek, jeżeli doceniacie moją pracę, moją wytrwałość w tym wszystkim, <laughs> ponieważ gadanie do kamery to nie jest nic łatwego.